We are monsters, we are proud. We are monsters, say it loud. High school's a horror, can't get out of my bed. Everybody's talking, but it's not in my head. They say, don't be different, be like them instead. They can't keep us down, 'cause we're monster high bred. The clock is striking thirteen. It's time to cheer for your team. You are the coolest, cool by far. So don't be afraid of who you are. 'Cause tonight we're gonna leave our monsters. We are monsters. High.
Uff, zdążyłam. Gdzie jest Cerise? Uff, nie spóźniłam się? Spokojnie, usiądźmy. Autobus jeszcze nie przyjechał. Uff, ja nie mogłam znaleźć mojego koca piknikowego, który ja zawsze biorę na wakacje. No i myślałam, że się spóźnię. A gdzie reszta? Oni chyba po, mieli poje, pojechać z innego przystanka. O, chyba jedzie autobus. No, to ten, chodźmy, wsiądźmy tam. Po prostu nie mogę. Wysłali mnie na jakiś obóz z rebelsami. Jak ja nie lubię rebelsów. Ashlyn, zaczekaj. Ashlyn, po prostu nie możesz tak po prostu się oddalać od nas. Nie będę słuchać jakiegoś rebelsa. Niedługo przyjadą ci ze Straszyceum. Powinniśmy iść na ten przystanek. Przecież to my mieliśmy ich wprowadzić do tego obozu. Idź tam, tylko beze mnie. Ashlyn, to niebezpiecznie się tak oddzielać od grupy. Bezpiecznie jak od rebelsów. Dobra, ja idę do Huntera. Przyjechali? No nie, jeszcze nie przyjechali. Um, gdzie jest Ashlyn? Nie wiem, nie chciała z nami iść, bo jesteśmy rebelsami. O, patrz, przyjechał ten autobus. Miau, jak tutaj pięknie. Toralei, zaczekaj. Świeże ploteczki. Wreszcie jakieś porządne wakacje. Laguna, zobaczysz, będzie fajnie. Jak tak mówisz, no dobrze. Teraz widzisz te osoby tam? No, Raven? Nie przypominają one ci kogoś? Ej, to nie Hunter i Poppy? No, to nie, chodźmy, pogadajmy z nimi. Hunter, to nie jest Raven i Dexter? No. Chyba idą do nas. Raven, tęskniłam za tobą. Ja również, przyjaciółko. Siemasz, brachu, kopę lat. No, kopę lat, Hunter. Ktoś jeszcze z wami może przyjechał z Ever After High? A, tak, um, Ashley z nami przyjechała. Co ty? Nie jest ona na ogół w Hiszpanii z innymi royalsami? Przecież ona nie lubi chyba rebelsów. Pan B mi dał karę, że musiała pojechać na ten obóz. Um, Raven?
Tak? Czy Cerise chodzi z wami do szkoły? No tak. Bo ona chyba tutaj idzie do nas. Hejo, dziewczyny. Wow, Poppy, to ty? No to ja. Co jej się stało? Chyba zobaczyła Huntera. Hunter! Mój najlepszy przyjaciel! Nie spodziewałam się, że ciebie spotkam. No ja ciebie też. Chodź, muszę ci tyle opowiedzieć, co się zdarzyło ze mną w Straszyceum. Okej. Poppy, musisz poznać moje straszyciółki. Okej. Dziewczyny, musicie kogoś poznać. O, to ktoś z Ever After High? No, a skąd wiedziałaś? A, moja intuicja. Poppy, chodź. Cześć wszystkim, jestem Poppy O'Hare, córka Roszpunki. Poppy, to są Spektra, Laguna, Katy, Frankie, Toralei i River. Miau, miło cię poznać. Chodź, siądź tutaj obok mnie. Okej. Okay. Um, Raven, y, gdzie jest Cerise? Aha, on prowadza swojego najlepszego przyjaciela. A Dexter? A, chyba poszedł za nimi. Um, Raven to też twoja kumpela? Znaczy, to nie moja kumpela, ale znam ją. Wreszcie was znalazłam! Poppy, czemu mnie zostawiłaś? Bo tak jakby mówiłaś, że nie zadajesz się z rebelsami? Kim one są? To potwory? I Raven? Chyba nie jest przyjacielsko nastawiona. No. Jak więcej rebelsów tutaj będzie? Nie wytrzymam tutaj. Chcę jakimś royalsem być. Hejo dziewczyny, co tu się e, dzieje? Royals! E, nie, co to jest ten ro Royals? To są ci, którzy chcą podążać s- przez swoim, no jakby przeznaczeniem. Aha, a ta laska to kto? Ashlinella, córka Kopciuszka. Nie, czemu ona się patrzy tak bardzo na Dextera? Bo byli kiedyś parą. Nie wiem, zrób coś, bo stracisz chłopaka. Okej, wtrącę się do nich. Dexter, wszystko dobrze? Mm. Tak jest, Raven. Chodź, siądź ze mną. To ty jesteś z Rebelsem? Straszyceum nie jesteśmy Rebelsami i Royalsami, Ashlyn, zrozum to. Was nie obowiązują te zasady? W Straszyceum jesteśmy normalsami po prostu. Żadnymi royala, royalsami lub rebelsami. Ten świat schodzi na psy. Dobra robota, Raven. Dziewczyny? To jest Hunter, Hunter, dziewczyny. Miło cię poznać, Hunter. Chodź, siądziemy obok Spektry. Ej, może powinniśmy zacząć rozstawiać namiot, namioty. No, zgadzam się, bo niedługo zajdzie, zajdzie słońce i będzie ciemno i będzie trudno stawić namioty. Ale jak przekonamy to Ashlyn? Przecież ona chyba jest z wami pokłócona. Właśnie o to samo chciałam się zapytać, Laguno. Matko, Ashlyn po prostu nie da się z nią dogadać. Ashlyn Ella tu jest? Mówiłaś, że wiesz, przecież podsłuchałaś naszą rozmowę. Wiesz co, zrozumiałam coś kompletnie innego. Ktoś się zgłasza na ochotnika, żeby z nią pogadać? Ja mogę z nią porozmawiać. Miau, naprawdę? Nie boisz się, że coś ci zrobi, coś ci powie? Wiesz co, już nie. Mam takich fantastycznych, strasz... Mam takich fantastycznych przyjaciół, że po prostu sądzę, że muszę się wam jakoś odwdzięczyć, więc porozmawiam z Ashlyn, prawda? Tak.
Będziesz tutaj tak leżała, czy dołączysz do nas po prostu? Laguna, prawda? Nie ma sensu. Dexter mnie już pewnie nie kocha. Przecież to było już dawno, kiedy byliście w związku. On potrzebował nowej miłości. Pewnie masz rację. Myślę o tym, czy naprawdę jestem royalsem, czy bardziej rebelsem. To naprawdę tak, takie ciężkie myśli mi przychodzą po głowie. Nie myśl, tylko dołącz do nas. Wiesz co? Chyba dołączę do was. No to wstawaj.